Dzień dobry Państwu. Witamy w nowym roku, przy okazji składając życzenia wszelkiej pomyślności na jego kolejne miesiące, a dzisiaj w rozeznaniu zajmiemy się tym, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach na rynku energetycznym w kraju. Najważniejszą informacją ze względu na skalę jest bez wątpienia planowany powrót programu Czyste Powietrze, który zawieszony został w listopadzie ubiegłego roku. Program, jak eufemistycznie ujmuje ministerstwo, przechodzi generalny remont ze względu na masę nadużyć, które charakteryzowały go w dotychczasowej formie, a o tych nadużyciach mówiliśmy szeroko w filmie, który się tutaj Państwu wyświetla. Natomiast dziś powiemy, co planowo ma się w nim zmienić, kiedy wróci 31 marca. Przede wszystkim pod zakończone konsultacje społeczne poddane zostały maksymalne stawki na źródła grzewcze oraz materiały i usługi termomodernizacyjne. Upraszczamy. Koniec z drzwiami za 20 tysięcy złotych, by maksymalnie zawyżyć kwotę dofinansowania. W sprawie chwalebnych źródeł ciepła o wartości 3000 złotych, których wartość zawyżana była często dziesięciokrotnie, czyli niekontrolowanych sztucznych marż, Narodowy Fundusz powoła tak zwanych operatorów, czyli instytucje kontrolujące proces. A z tego grona, to oczywiste, zostaną wykluczone firmy dokonujące termomodernizacji ze względu na konflikt interesów, by uniknąć sytuacji, w której same siebie kontrolują. Operatorów wojewódzkich wyłoni konkurs, który ogłoszony ma być pod koniec lutego, a startować w nim mogą gminy, banki ze względu na duże doświadczenie w podobnych programach oraz audytorzy energetyczni. Kolejną zmianą jest brak ujęcia w konsultowanym społecznie programie fotowoltaiki. Być może instalacje nie będą podlegać dofinansowaniu w ogóle. No i na koniec uproszczenie procedury składania i przyspieszenie rozpatrywania wniosków. Według Roberta Gajdy, wiceprezesa NFOŚ-u, powstać ma nowy system informatyczny, który ułatwi sprawę zarówno wnioskującym, jak i obsługującym. Jako polski producent urządzeń grzewczych trzymamy kciuki za powodzenie modernizacji programu, który w naszej opinii nie mógł funkcjonować dłużej w formie wolnej amerykanki, którą współfinansowali wszyscy obywatele. Oburzonym krytykantom przypominamy, że pomijając skalę nadużyć, które obciążały wspólny portfel, mieliśmy do czynienia z 6 tysiącami, tu mowa o udokumentowanych tylko, oszustw, gdzie nieuczciwe firmy, wykorzystując ufność powierzających im reprezentację w procesie dofinansowania, montowały ludziom urządzenia najtańsze, klasyfikując je jako najbardziej ekonomiczne, bo nikt nie sprawował nad tym kontroli. W wyniku tych działań, co oczywiste, urządzenia najtańsze bez badań potwierdzających jakość pożerają ogromne ilości energii, a trudno się teraz procesować, kiedy państwo samo stworzyło ogromną lukę, którą spryciarze wykorzystali. Jak zaznaczyliśmy zatem, trzymamy kciuki za obietnicę poprawy działań Narodowego Funduszu i ministerstwa w ogóle. Początek 2025 roku i przymus instalacji ładowarek samochodów elektrycznych w budynkach niemieszkalnych. Co to w ogóle za news i jak to interpretować?
Od 1 stycznia właściciele budynków niemieszkalnych, a więc biurowców, hoteli, szpitali, magazynów, galerii handlowych i podległych im parkingów większych niż 20-miejscowe będą musiały doposażyć nieruchomość w co najmniej jedną ładowarkę samochodu elektrycznego. Mowa tutaj o nieruchomościach powstałych, funkcjonujących, bowiem ci, którzy teraz zmagają się z budową bądź ją planują, muszą liczyć się z jeszcze bardziej surowym wymogiem instalacji jednej ładowarki na 10 miejsc postojowych. Regulacja ta dotyczy zatem ogromnej grupy społecznej i co ciekawe, przez media głównego nurtu jest często pomijana i bagatelizowana. Unijną ustawę o elektromobilności oraz jej nowelizację wdrożono w Polsce w grudniu 2021 roku, a teraz nadszedł czas na jej realizację. Są jednak dwie dobre wiadomości. Pierwsza jest taka, że przepis nie dotyczy małych i średnich przedsiębiorstw. Druga ustawa nie określa mocy ładowarki oraz formy jej zamocowania, więc dedukując, możemy się mylić, może to być 22 kW wallbox kosztujący grosze. Chociaż w naszej opinii byłoby to przysłowiowe odmrożenie sobie uszu na złość mamie, bo trzecia dobra wiadomość jest taka, że na ładowarce komercyjnej można fajnie zarabiać, wprost proporcjonalnie do mocy, której udziela. W linku podrzucamy Państwu krótki wideoporadnik, w którym prostymi słowami mówimy o formalnościach stojących przed przyszłym właścicielem stacji ładowania. Orlen zaczyna rok śmiałymi planami, a dotyczą one także energetyki słonecznej oraz magazynowania uzysków. Spółka Skarbu Państwa, dla przypomnienia także właściciel grupy Energa, podpisał drugą umowę z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym na finansowanie strategicznego programu inwestycji w rozwój nowoczesnej sieci dystrybucji energii elektrycznej. Pozyskana kwota prawie miliarda złotych zostanie przeznaczona m.in. na zwiększenie możliwości przyłączania odnawialnych źródeł energii oraz zasilenie 1000 nowych punktów ładowania samochodów elektrycznych. Rozbudowa sieci poprawi także bezpieczeństwo dostaw elektrycznych do odbiorców i dzięki zastosowanej strategii Orlen obierze nowy kurs racjonalnej transformacji i przyspieszenia biznesowego, podaje w Rzeczpospolitej prezes Ireneusz Fąfara. Rozpoczynamy w 2025 roku, wypływając na ocean nowych wyzwań, dodaje. Bezpieczeństwo dostaw zielonej energii wspierać będziemy dzięki nowemu obszarowi, magazynom energii. Podtrzymujemy również wolę zaangażowania w projekt małych reaktorów jądrowych SMR, zapowiedział także prezes Fąfara. A jakie są konkrety? Orlen informuje, że program zakłada zasilenie 1000 punktów ładowania samochodów elektrycznych oraz modernizację sieci, która pozwoli na przyłączenie zeroemisyjnych źródeł energii o wartości 1,4 gigawata. Oznacza to dostęp do czystej energii dla około 900 tysięcy gospodarstw domowych. Tym, co ma zapewnić stabilność tej sieci oraz rezerwę dla wspomnianych punktów ładowania, mają być przemysłowe magazyny energii, w które spółka także zamierza zainwestować.
Więcej informacji wkrótce, bo już 9 stycznia poznamy oficjalną strategię grupy Orlen. Zainteresowanych zapraszamy do śledzenia ich strony. Na koniec, Norwegia wyrasta na lidera elektromobilności. W 2024 roku na 130 tysięcy nowych sprzedanych samochodów tylko 1000 posiadało napęd spalinowy. Norwegia będzie pierwszym krajem na świecie, który praktycznie wymarze samochody z silnikami benzynowymi i wysokoprężnymi z rynku nowych samochodów, powiedziała Christina Bu, szefowa Norweskiego Stowarzyszenia Pojazdów Elektrycznych. Te dane brzmią irracjonalnie, zwłaszcza w Polsce, w której trend jest dokładnie odwrotny. Pół miliona sprzedanych w zeszłym roku, z czego 80 tysięcy elektrycznych. Dodatkowo pokutuje w Polsce mit, że samochód elektryczny nadaje się do jazdy wokół przysłowiowego komina i wyłącznie w krajach ciepłych, gdzie bateria nie narażona jest na szybsze rozładowanie. Ponadto Norwegowie nie parkują za darmo w centrach miast swoimi elektrykami oraz nie poruszają się buspasami. Co jest zatem przyczyną sukcesu tej gałęzi przemysłu w Norwegii? Otóż po pierwsze, zamożność społeczeństwa. Samochody elektryczne nadal są droższą alternatywą w zakupie w stosunku do spalinowych i w Norwegii także tak jest, jednak tam do akcji wkracza rząd. Bo tutaj po drugie, sprzedaż nowego elektrycznego auta osobowego za cenę do 500 tysięcy norweskich koron, około 200 tysięcy złotych, jest zwolniona z podatku VAT. Po trzecie, cena energii elektrycznej. Norweski prąd, przeliczając 1 do 1, nie uwzględniając rozbieżności zarobkowych społeczeństwa, kosztuje około 30 groszy za kilowatogodzinę. No i po czwarte, ostatnie, infrastruktura. Gęsta, mocna. Samochody elektryczne dopóty nie staną się rozsądną alternatywą, dopóki gęstość infrastruktury i czas napełnienia zbiornika, to w cudzysłowie oczywiście, nie zostaną przynajmniej zbliżone do spalinowych. W ciągu najbliższych 3 lat będziemy mieć co najmniej tyle samo stanowisk ładowania, ile dystrybutorów paliwa, powiedział Anders Kleve Svela, starszy menadżer Circle K, największym norweskim sprzedawcy paliw. Niech to będzie podsumowaniem dzisiejszego odcinka. Można fantazjować oczywiście o ekologicznych mrzonkach, ale gdy nie nadążają one za rozwojem technologicznym, którego ideą od zawsze jest ułatwienie życia społeczeństwom, stają się one, tak jak powiedzieliśmy, mrzonkami właśnie. Na dziś kończymy. Dzięki. Widzimy się w kolejnym rozeznaniu.